Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami.
Dowiedziałam się o pielgrzymce z plakatu, który był w Łagiewnikach rozwieszony i bodajże z Facebooka. Termin bardzo mi się spodobał, bo już jestem po, pierwsz, po tygodniu białym dzieci pierwszokomunijnych, więc stwierdziłam, że dobry moment, żeby pójść do Matki Bożej i zwłaszcza, że nigdy nie byłam na pieszej pielgrzymce do Kalwarii Zebrzydowskiej. Dlatego też wzbudziło to we mnie pragnienie, żeby pójść.
A, no, z parafii generalnie jest pielgrzymka organizowana co rok, e, a ja przynależę do parafii na Skośnej, więc tam zawsze dołączam.
Ponieważ ksiądz przewodnik jest z Huty obecnie. On chciał, żeby siostry z Huty poszły, siostry nie dały rady i wtedy po prostu dzwonił do nas, żebyśmy się może któraś z sióstr zmobilizowała na pielgrzymkę.
Ksiądz Piotr był założycielem scholi, do której zostaliśmy zaproszeni. Na początku graliśmy na gitarze ja z moim kolegą, później zebrała się spora ekipa osób śpiewających, do których dołączyły Gosia, Ania i od tamtej pory znamy się z księdzem Piotrem. Później z czasem, kiedy ksiądz Piotr przybył do parafii na Skośną i tam zaczął prowadzić pielgrzymki, to poprosił nas o dołączenie i od tamtego czasu uczestniczymy w pielgrzymce do Kalwarii Zebrzydowskiej.
Ksiądz Piotr Waligóra był naszym katechetą. No i Jakoś tak właśnie to rozpromował. My jako dzieciaki najpierw poszliśmy, potem zaczęliśmy pomagać też jako ministranci, no to potem było łatwiej się nawet zorganizować.
No poza tym jak usłyszałem, że ja nie dam rady, no to musiałem podpójść, nie? No co, ja nie dam rady? No,
No tak samo, szuka, szukał chętnych do pomocy, no to stwierdziliśmy, zobaczymy, co to jest i najpierw mieliśmy iść na jedno, no i tak zostało, że kolejna, kolejna, kolejna.
Tak samo.
no tak y, różnie, bo też w różnym wieku zaczęliśmy, ale tak średnio to od pięciu lat wydaje mi się.
No wcześniej.
Kierowanie ruchem, a jeżeli chodzi o pomoc przy pielgrzymce, no to gdzieś tak od podstawówki.
No, od gimnazjum podstawówka.
To już będzie ponad dziesięć lat na pewno, nie wiem, trzynaście, czternaście.
No.
Byłem już kilka razy w Kalwarii, tutaj z tą pielgrzymką, a, i miałem raz okazję pójść na Camino de Santiago. I to było w zeszłym roku w sumie.
Jako pielgrzym mam za sobą już sporo pielgrzymek. Chodziłam z Olsztyna Warmińskiego do Częstochowy siedem razy. Było to czterysta pięćdziesiąt kilometrów każda pielgrzymka. Potem chodziłam z krakowską pielgrzymką, dominikańską. No i teraz też na wakacje zaplanowałam udział w pielgrzymce dominikańskiej od dwunastego do osiemnastego sierpnia.
Byliśmy na pielgrzymkach w Częstochowie, tak, do Częstochowy.
Natomiast tam byliśmy jako, jako, że tak powiem, cywile.
Normalni uczestniczący, uczestniczący.
Tak, uczestnicy. Tak.
Natomiast tutaj ksiądz Piotr nas zaangażował w grupę muzyczną, poprosił najpierw o pomoc, a teraz już z roku na rok jest takim trochę naszym obowiązkiem i dużą przyjemnością uczestniczyć w tej pielgrzymce.
Ja uważam, że każdy człowiek jest pielgrzymem i nasza droga jest pielgrzymowaniem do Boga, więc moja taka droga życiowa to jest złączona z pielgrzymkami, z pielgrzymowaniem na Kalwarię Zebrzydowską, z pielgrzymowaniem do Matki Boskiej Częstochowskiej, no i wszelkimi drogami ekstremalnymi. Także to było w moim takim życiorysie. Poza tym też chodzenie po górach. <laughs>
<laughs> Ja też bardzo kocham góry i też pochodzę z gór i też bardzo lubię pielgrzymować, najbardziej do Częstochowy, do Matki Bożej. Często byłam na pielgrzymce tarnowskiej do Częstochowy, też ze Skałki. No i bardzo lubię ogólnie. To jest taki czas właśnie też mojego rozeznawania powołania i też zawdzięczam swoje powołanie Matce Bożej po prostu.
Dużo modlitw, to jest fajne, możliwość wyciszenia się, poczucia trochę wspólnoty. A lubię się modlić w grupie, więc dla mnie to też jest taka okazja, żeby zrobić to w trochę inny sposób niż, a, niż normalnie.
I spędzić miło czas.
Jest to czas rzeczywiście modlitwy, czas i wyciszenia, i dys- nabrania dystansu do tego, z czym się człowiek zmaga w codzienności, do samego siebie, do otoczenia, do pracy. Jest to też czas na przemyślenie, jakby zrzucenie z siebie przy te, przez ten trud wędrowania, to w jakiś sposób zrzuca się z siebie ten ciężar stresu, trudu. A jest inny trud, ale rodzący radość, nową siłę wewnętrzną. Pielgrzymka ma coś do, do siebie takiego, że jeżeli się pójdzie raz, to potem się już chce chodzić.
No na pewno, na pewno pielgrzymka jest taką formą też, też modlitwy i, i ten ból, który można właśnie ofiarować właśnie w jakiejś intencji, na pewno, na pewno jest to, jest to duża sprawa. Na pewno ten moment, kiedy się już dochodzi i się pada krzyżem, no to jest taki moment, no jeden z piękniejszych w ciągu roku.
Wysiłek. No, jeżeli chodzi o tą pielgrzymkę, to już tak przygotowania trwają gdzieś od marca. Takie organizacyjne kwestie związane z załatwianiem pewnych formalności w urzędach różnych, zarządy dróg, drogi powiatowe, wojewódzkie, kwestia policji, zgody, które musimy uzyskać, aby przejść trasę, bo przecież idziemy ulicami. To się zaczyna w marcu, a później marketing, później rozpropagowujemy tą pielgrzymkę medialnie, poprzez plakaty, poprzez informacje dawane do, do parafii, no i zachęcamy krakowian, ale nie tylko, do tego, by udać się z nami na pielgrzymkę do Kalwarii. Największa pielgrzymka była przed pandemią, było nas niespełna tysiąc pątników. Dzisiaj pielgrzymuje z nami około siedmiuset pielgrzymów. I to są Krakusi, to są osoby, które przyjechały z Kalwarii do Krakowa, to są osoby z różnych miejsc Polski. Głównie dowiedziały się one Z internetu, z Facebooka, od znajomych. Mamy pielgrzymów, którzy pielgrzymują z nami, są z Warszawy, z, ze Śląska, z Podkarpacia, z różnych miejscowości. Mam nadzieję, jeśli Pan Bóg pozwoli, że kolejna pielgrzymka, siedemnasta za rok, będzie. Ostatnia sobota maja, taki mamy zwyczaj, że w ostatnią sobotę maja ta pielgrzymka, która nazywa się Majówka w drodze, mam nadzieję, że się odbędzie. No nie ma się czego obawiać. Ja wiem, że to jest trzydzieści trzy kilometry. Może to jest dużo kilometrów i pewnie czasami niektórzy już po iluś tam kilometrach nie domagają, ale jedzie z tyłu bus, który może zabrać osoby, które, które mają jakieś problemy zdrowotne. Jest też służba medyczna, która może pomóc, także bez obaw można te trzydzieści trzy kilometry przejść. Pewnie gdyby przyszło iść samemu, byłby to jakiś tam problem, ale w takiej grupie nie jest to problem. Wszyscy jeszcze się nie zdarzyło, żeby nie doszli.
Nie bać się. Eee, iść odważnie, co będzie, to będzie. Teraz i tak już na przykład, e, są takie technologie, że jak coś się stanie, to zawsze możesz zadzwonić po taksówkę i cię przywiezie. Ale, e, ale odrobinę wiary, zaufania. Jak się idzie z kimś, to jest raźniej. E, wierzyć temu na górze i będzie okej. On poprowadzi.
E, Ciężko mi stwierdzić, ale myślę, że nie ma się czego bać, e, trzeba spróbować. E, Jest to na pewno bardzo fajne przeżycie. E, I uwaga, bo wciąga.
Zachęcam, zachęcam wszystkich, którzy jeszcze się zastanawiają albo jeszcze nigdy nie odkryli wartości pielgrzymowania. Polecam i yy, zapewniam, że jest to bardzo piękne, głębokie doświadczenie spotkania z Bogiem, samym sobą i z innymi ludźmi.